Witam serdecznie wszystkich hodowców. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, jak widać, zajazd u Antoniego. To samo miejsce, co przedwczoraj. Piękna pogoda. No nie pojechałem dzisiaj dalej, ponieważ ostatnio ptaszkom trochę zeszło, no bo odległość trochę jest dalsza, także postanowiłem jeszcze raz z tego samego miejsca puścić gołąbki fajnie. No gołąbki do czterdziestu minut się zlatuwały, co patrzyłem ostatnio z tego miejsca. Na wieczór wrócił, wam powiem, bocian, którego nie było. No i na drugi dzień albo wieczorem też wrócił murzyn. Murzyn, który jest charakterystyczny, bo ma czerwone znaki. A jakieś pół roku temu się do mnie po prostu wszedł i został. No nie, ja nie łapię gołębi obcych, bo mi się, bo po prostu wyrosłem z tego, ale po prostu wszedł, został. Ja oczywiście nie przetrzymuję. Chodzi ten gołąb, chodził, więc go oczywiście trenowałem z moimi gołębiami. No i jemu też, też myślałem, że zginie, co prawda. No bo po prostu to był gołąbek, który już gdzieś chodził, no nie? Wiadomo, gołębie, które się u mnie po prostu wylęgły, u mnie się zalęgły, one nie znają innego miejsca, nie mają pojęcia o innym miejscu, o istnieniu. Także one, takie gołębie, czyli są wytrenowane oczywiście, one będą walczyć po prostu do, do upadłego. Natomiast gołąb, stary gołąb, który już miał parę gołębników, on już nie będzie tak walczył. On po prostu, gdy, się, gdy nadejdzie jakiś ciężki lot, czy co, jakiś wysiłek, on bez problemu zląduje na, do, na czy, do czyichś gołębi gdzieś na dach, bo on już, już, już zna ten temat, wie, że w innym gołębniku też jest dobrze i on po prostu nie będzie tak bardzo walczył. Także gołąbki trenowane, zaraz puszczamy. Wiecie, o co tu chodzi? Najbardziej tu chodzi o, o wytrenowanie psychiki tym gołębiom, no nie? Czyli one po prostu już trzydziesty któryś raz zostały trenowane, bo tu nie chodzi o zmęczenie tak naprawdę w tym wypadku, no bo te gołębie tak naprawdę są zdrowe, są wytrenowane, one mogą, jest chłodno, fajnie, nie ma upału, one mogą latać by, cały dzień praktycznie. Ale po prostu chodzi o psychikę, o wiarę tych gołębi, żeby one się nie poddały, no nie? No bo po prostu gołąb jak nie jest trenowany, lotowany często, on się poddaje w psychice, no nie? Tak jak na wiosnę puściłem tego murzyna e, dwa, dwa kilometry od domu, on cztery kółka zrobił i usiadł od razu, bo był niewytrenowany. Co, zmęczył się? Nie zmęczył się. Chodzi po prostu o to, że wiara rośnie, no nie, wiara rośnie. Ja te gołębie trenuję, one raz przyjdą z tej odległości, drugi, trzeci, dziesiąty, trzydziesty i one po prostu walczą do upadłego, bo one już mają zakodowane, że przy-, muszą przyjść do domu, bo już to się, bo już tak było, no nie? I w ten sposób wiara rośnie, można powiedzieć. To samo jest, to, to samo jest i z ludźmi. Kiedyś jak wrócę do katechez, to wam to szerzej powiem, ale po prostu w ten sposób najbardziej chodzi o po prostu wytrenowanie, wytrenowanie wiary tych gołębi. Wytrenowanie wiary tych gołąb, gołąbków. Puszczamy oczywiście. Jedna klatka poszła.
Druga klatka poszła. Druga klatka poszła, także jesteśmy bez strat. Bez żadnych strat. A to tylko i wyłącznie za sprawą przemyślanych treningów i zbudowanie silnej wiary tym, tym gołębiom po prostu, że one, one wiedzą już po prostu, że są wypuszczone. No i pierwsze ich lądowanie musi się odbyć u siebie w domu, no nie? Nie ma coś takiego, że one tu zaraz lądują. No ale to oczywiście jakby były pierwszy raz puszczone na tą odległość, gdzie ta wiara nie, by, nie byłaby ich jeszcze ugruntowana i tak zbudowana, ich psychika, no to by wylądowały tu od razu, o, elegancko i by se tu były. A tak to gołąbki latają, o proszę bardzo, trenują. One wiedzą, że to już jest któryś raz. Wiedzą, że muszą iść do domu po prostu. Zaraz jedziemy. No i jestem ciekawy, czy ostatnio przyjechałem, jeszcze nie było, nie było żadnego gołąbka. Jeszcze nie było żadnego gołąbka. Teraz zobaczymy, zobaczymy. Jakiś biały, nie wiem, czy to odskoczył, czy to był, czy nie był. Tam się fajnie trzymają. Powinno to być chyba, chyba widać. Fajnie gołąbki trenują. Dzisiaj taka sama pogoda jak wtedy, fajnie wiaterek trochę w dziób, ale to nie przeszkadza. No ileż to jest ta odległość, no sześć, może siedem kilometrów, może nawet nie. Gołąbki latają, gołąbki latają, fajne zajęcie. One wiedzą już, oj, tym razem zobaczcie, już inaczej. Już nie idą centralnie na Wolanów, tylko kierunek tak jakby dobry już łapały. No bo już to były, także już wiedzą. Ostatnio w tamtą niedzielę było fajne wspólne, gołęb-, wspólne wypuszczenie, widziałem w internecie w Wolanowie. No niestety nie wiedziałem nic o tym, bo tak to z przyjemnością wielką bym podjechał i się przyłączył. No kurczę, lubię takie rzeczy. Także jakbyście coś wiedzieli, że jakieś w pobliżu wspólne wypuszczenie, to śmiało mnie poinformujcie, to ja podjadę. Elegancko ze swoim wojskiem wypuszczę. Ptaszki latają. Ptaszki latają. Ptaszki latają elegancko, na razie w jednym miejscu, no no. Nie oddalają się, trochę poszły, ale wróciły. Trochę poszły, ale wróciły z powrotem na miejsce wypuszczenia. Kołują. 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 O, teraz chyba już są coraz dalej. Już są coraz dalej. Nie wiem, czy ich będzie widać. Jeszcze chyba widać. Jeszcze chyba widać. Dawaj, dawaj, dobry kierunek. O, widzisz, proszę ja ciebie. O, widzisz, to jest to. To jest to.
Tu nikt nie gania, także gołąbki same elegancko myślą. Same idą dobrze, wam powiem, chyba dzisiaj będą... No nic, pauzujemy, jedziemy do domu. I są gołąbki. Są gołąbki, przyjechałem, nie było nic. Po trzech minutach od przyjazdu. Są po trzech minutach od przyjazdu. Zobaczcie, pusty dach. W gołębniku tylko para krymków, których nie lotuje. Proszę bardzo. Tym razem wszystko naraz. Wszystko, no nie liczyłem jeszcze, ale prawdopodobnie wszystko naraz. Wszystko nie jest jak ostatnio, że po parę sztuk, tylko wszystko. Chyba, te, chyba nie ma tylko tego bociana i murzyna, co się odłączyły. No moja wina oczywiście, mimo że wiedziałem, ponieważ one przyszły, one przyszły na wieczór przedwczoraj. No i to, co mówiłem wam ostatnio, po prostu zakwasy pewnie miały. No ja wziąłem, wczoraj miały dzień przerwy, myślałem, że to wystarczy. One pewnie przyjdą, bo nie jest daleko. Po trochu przyjdą, bo mają psychikę silnie zbudowaną wiarę. Ale trochę im zejdzie. Chodź, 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 chodź. Tak, wszystko elegancko. No ile? Trzy minuty. Więcej jak trzy minuty nie czekałem po przyjeździe. I gołąbki są, proszę bardzo. Jednak treningi robią swoje. Dobrze zbudowana wiara. Proszę bardzo. Jutro ma padać deszcz, pojutrze zrobimy chyba ze trzy dni przerwy. I się wydaje, że coraz dalej będą puszczone. Także pozdrawiam serdecznie, miłego dnia, dobry lot.